Szanowni Państwo Radni, witam zgromadzonych Pana Wójta, Panią Skarbnik, Pana Radnego Powiatowego, pracowników Urzędu Gminy oraz oczywiście Państwa Radnych na obradach 65. Sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Na podstawie dostarczonej mi przez radnych listy podpisanej przez 13 osób stwierdzam kworum i przyjmuję prawomocność sesji nadzwyczajnej. Czy są jakieś wnioski do porządku obrad? Jeżeli nie ma, odczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad 65. Sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Punkt drugi. Stwierdzenie kworum i przyjęcie prawomocności sesji nadzwyczajnej. Punkt trzeci. Przyjęcie wniosków do porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z obrad 63. Sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się w dniu 30 stycznia 2023 roku. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad 64. Sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się w dniu 8 lutego 2023 roku. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie. Podpunkt 6.1. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rusiec na lata 2023-2031. Podpunkt 6.2. Zmiany budżetu Gminy Rusiec na 2023 rok. Podpunkt 6.3. Ustalenia diet dla sołtysów sołectw Gminy Rusiec oraz wysokości zwrotów kosztu podróży sołtysom. Podpunkt 6.4. Określenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu będącej podstawą do ustalenia zwrotu rodzicom kosztu przewozu dzieci, młodzieży i uczniów do placówek oświatowych, o których mowa w artykule 32 ust. 6 i artykule 39 ust. 4 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe. Podpunkt 6.5. Określenia zasad udzielenia dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie gminy Rusiec. Punkt 7. Wolne wnioski i zapytania. Punkt 8. Sprawy różne. Punkt 9. Zakończenie obrad 65. Sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Czy są do odczytanego porządku obrad zapytania jakieś? Nie widzę, nie słyszę. Przegłosujemy teraz porządek obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę, nie słyszę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie protokołu z obrad 63. Sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się w dniu 30 stycznia 2023 roku.
Wszystkie protokoły z obrad sesji Rady Gminy Rusiec, które odbyły się do tej pory, są do wglądu w biurze Rady. Czy są zapytania do treści protokołu lub jakieś uwagi? Rozumiem, że brak. Przejdziemy teraz do głosowania nad przyjęciem protokołu. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z 63. sesji Rady Gminy Rusiec? Kto z Państwa radnych jest za? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. Protokół został przyjęty. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad 64. sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się w dniu 8 lutego 2023 roku. Ponownie pytam, czy są jakieś uwagi lub zapytania do treści protokołu? Nie widzę. Przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę, nie słyszę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem protokół został przyjęty. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie. Podpunkt 6.1. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rusiec na lata 2023-2031. Czy do podpunktu 6.1 do projektu uchwały są jakieś zapytania? Skoro zapytań brak, przejdziemy do głosowania nad punktem 6.1. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rusiec na lata 2023-2031. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem projekt uchwały został podjęty. Podpunkt 6.2. Zmiany budżetu Gminy Rusiec na 2023 rok. Czy są pytania do projektu uchwały? Proszę, pan radny Bogusławski.
Przedstawiła najważniejsze zmiany.
Szanowni Państwo, główne zmiany dotyczą dochodów, wydatków, wydatków majątkowych, przychodów, rozchody pozostają bez zmian. W załączniku inwestycyjnym wprowadzamy inwestycję pod nazwą Przebudowa drogi gminnej w miejscowości Kuźnica.
Budowa masztu flagowego przed budynkiem Urzędu Gminy i wymiana kostki brukowej przed budynkiem Urzędu Gminy, a także wkład własny na zadanie zadaszenie trybun stadionu w związku ze złożonym wnioskiem o uzyskanie dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego. Łączna kwota to 380 tysięcy. Wniosek jest w trakcie rozpatrywania. Dodatkowo przeznaczamy 100 tysięcy na dotację celową dla Gminnego Ośrodka Kultury z przeznaczeniem na zorganizowanie dożynek gminnych. Dziękuję.
Czy pojawiły się jeszcze jakieś inne pytania do treści projektu uchwały? Rozumiem, że pytań brak. Przejdziemy teraz do głosowania nad projektem uchwały. Podpunkt 6.2. Zmiany budżetu gminy Rusiec na 2023 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem projekt uchwały został podjęty. Podpunkt 6.3. Ustalenia diet dla sołtysów sołectw gminy Rusiec oraz wysokości zwrotu kosztów podróży sołtysom. Czy do przedstawionego Państwu radnym projektu uchwały są pytania? Rozumiem, że pytań nie ma. Przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem projekt uchwały został podjęty. Podpunkt 6.4. Określenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu będącej podstawą do ustalenia zwrotu rodzicom kosztu przewozu dzieci, młodzieży i uczniów do placówek oświatowych, o których mowa w artykule 32 ust. 6 i artykule 39 ust. 4 ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku o prawie oświatowym. Czy są zapytania do treści projektu uchwały? Rozumiem, że zapytań brak. Przejdziemy teraz do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem projekt uchwały został podjęty. Podpunkt 6.5. Określenia zasad udzielenia dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na terenie gminy Rusiec. Czy Państwo radni mają pytania do projektu uchwały?
Jeżeli pytań brak, przejdziemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę, nie słyszę. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Też nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem projekt uchwały został podjęty, a my wyczerpaliśmy punkt szósty. Punkt siódmy. Wolne wnioski i zapytania. Szanowni Państwo radni, czy są jakieś wolne wnioski bądź zapytania? Rozumiem, że nie ma. Punkt ósmy. Sprawy różne. Czy Państwo radni chcieliby zabrać głos w sprawach różnych?
Ja mogę?
Proszę, pan radny Andrzej Cywiński.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Pani Skarbnik, Panie Radny Powiatowy, wszyscy radni, Panie Inspektor. Jak wiemy, Sejm pracował nad ustawą wiatrakową, zmieniając odległość na 700 metrów teraz. Chciałbym, aby mieszkańcy gminy Rusiec wiedzieli, ile pieniędzy dają te trzy firmy wiatrowe w naszej gminie. Czy ta wartość tych siłowni wiatrowych rośnie, czy pieniądze są coraz większe, czy coraz mniejsze? Dziękuję. To do pani skarbnik, żeby się przygotowała, bo w tej chwili nie jest przygotowana być może na tą, ale być może na następną sesję. Bardzo proszę. Jeśli nie, no to na następną jeszcze.
Znaczy szczegóły mogą być jak najbardziej na następnej sesji, natomiast jeśli chodzi o samą podstawę opodatkowania, to 2% od wartości budowli, który był od dawna ustalony, nie uległ zmianie, tak? Także jedynie podlega zmianie wartość budowli, jeżeli ktoś dokona jakiejś wyceny szacunkowej, aczkolwiek nie powinno się to zmieniać, bo wiadomo, każdy ma taką budowlę w księgach rachunkowych. Natomiast kwoty dokładnie sprawdzę, tak? Przed zmianą przepisów były to pieniądze dużo większe, ponieważ inaczej była określana wartość budowli, tak? Wchodziły w to tak zwane skrzydła i inne urządzenia, które wchodzą w skład budowli wiatrakowej. Obecnie jest to tylko od podstawy, więc tak jak przykładowo kiedyś było wpływów 1,5 miliona od jednej z firm, tak obecnie trochę ponad 500 tysięcy. Natomiast jeżeli jeszcze większe szczegóły odnośnie dokładnie tych wpływów z tych wiatraków, no to ewentualnie z wymiaru na następną sesję. Dziękuję.
Dziękuję, pani skarbnik. Czy są jeszcze jakieś inne tematy do poruszenia w sprawach różnych?
Rozumiem, że brak. Szanowni Państwo Radni, Panie Wójcie, Pani Skarbnik, Panie Radny Powiatowy oraz pracownicy Urzędu Gminy, dziękuję za uczestnictwo w sesji. Zamykam obrady 65. Sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec.